Nowe Centrum Squasha Redeco. www.redeco.pl.
Przez 10 lat przez wszystkie wrocławskie ośrodki Redeco przewinęło się kilkaset tysięcy osób. Kilkanaście tysięcy wrocławian każdego miesiąca odwiedza największy obiekt Redeco, czyli Centrum Basenowo-Sportowe przy ulicy Rogowskiej. Najmłodszy z ośrodków Redeco także ma się czym pochwalić.
Tygodniowo Centrum Squasha Redeco gości do 4000 klubowiczów. Są oni widoczni na wszystkich atrakcjach naszego obiektu, czyli to jest squash, basen z naukami, z zajęciami aquarobiku, sala fitness. Także bardzo, bardzo dużo osób ma szansę pojawić się na naszym obiekcie i pojawia się.
Z okazji dziesięciolecia istnienia wrocławskie Centrum Redeco przygotowało wyjątkową ofertę sportową. Po nowym roku każdy chętny będzie mógł wziąć udział w jubileuszowym dziesięcioboju.
Przez cały styczeń tak naprawdę wszyscy miłośnicy sportu, bez względu na to, czy to będą squashiści, fani tenisa ziemnego, fani pływania, osoby korzystające z siłowni, z sali fitness, aquarobiku, każdy znajdzie w tym dziesięcioboju przynajmniej jedną dyscyplinę dla siebie i będzie mógł wziąć w niej udział.
Za udział w każdej z dyscyplin uczestnicy otrzymywać będą okolicznościowe talony. Ostatniego dnia stycznia wśród ich posiadaczy rozlosowane zostaną atrakcyjne nagrody.
Dla uczestników dziesięcioboju przygotowaliśmy m.in. weekend w Pałacu Wojanów. To jest pięknie położony w Kotlinie Jeleniogórskiej obiekt. Również wiele, wiele atrakcji, wiele nagród związanych tutaj z naszymi obiektami. Bony do wykorzystania na naszych wszystkich praktycznie obiektach redekowskich. Upominki mniejsze, większe, także dużo atrakcyjnych, ciekawych nagród. Także cały styczeń na pewno pod takim znakiem aktywności i sportu minie u nas w Redeco.
Zgłoszenia do dziesięcioboju Redeco przyjmowane są do 9 stycznia. Więcej szczegółów na stronie internetowej www.redeco.pl.
Nowe Centrum Squasha Redeco. www.redeco.pl.